Się ogromnie cieszę, że taką popularność ma ten konkurs, bo to jest konkurs tak naprawdę druga jego edycja. Stworzyliśmy go po to, aby ściągać na Opolszczyznę imprezy o najwyższej klasie rozrywkowej, tam gdzie są to Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy, gdzie są to zawody międzynarodowe i to się udaje. One do tej pory miały różną szansę i róż, z różnym sukcesem zdobywały pieniądze z innych konkursów, natomiast to wyłączenie pozwala nie tylko okręgowym związkom sportowym, ale również poszczególnym klubom ściągać tutaj imprezy o charakterze właśnie tych, tych mistrzostw. Mamy kolejną edycję Opolskiego Festiwalu Skoków, mamy powrót po raz drugi triatlonu na Opolszczyznę, mamy Mistrzostwa Polski w karate Kyokushin. No, tych imprez naprawdę jest kilkanaście. To cieszy, tym bardziej, że jest to rozpisane na pierwsze półrocze. W czerwcu rozpiszemy drugi konkurs na kolejne dwieście tysięcy na imprezy, które będą się odbywały od czerwca do grudnia.
Spotkaliśmy się dzisiaj z panem marszałkiem Kubalańcą, który wręczył nam dofinansowania do imprez, tych wiodących imprez, imprez, które w najbliższym czasie będziemy organizować. Chcę serdecznie podziękować zarządowi, panu marszałkowi Szymonowi Ogłazie, marszałkowi Kubalańcy. Od lat to wsparcie otrzymujemy. Ono jest dość istotne i ważne dla nas, dla nas, dla dyscypliny. Pozwolę sobie zaprosić na tą najbliższą inaugurację czternastego marca, ale tak naprawdę na wielkie wydarzenie w Speedwayu Polskim. To jest turniej Grand Prix Złoty Kask. To jest turniej poświęcony pamięci Jurka Szczakiela, podwójnego naszego mistrza świata. Ta impreza dwudziestego pierwszego kwietnia. Sądzę, że to będzie wielka i wielki dzień dla sympatyków. Sądzę, że spotkamy się w znakomitym gronie, bo to prawie takie małe Grand Prix, czyli małe Mistrzostwa Świata na żużlu, na naszym cudownym, wspaniałym, kameralnym stadionie, który jest stadionem o jednej z najlepszych nawierzchni żużlowych w Polsce.